Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj doszło do sytuacji, której szczerze mówiąc nie wierzyłem, że do niej dojdzie, bo oczywiście pan prezydent zapowiadał, że będzie stał za murem, za interesem Polaków, no ale to mówi jak do tej pory wszyscy prezydenci. Jak było? Każdy wie. No ale pan prezydent Nawrocki mówi dzisiaj, że nie zgodzi się i zawetuje ustawę o przedłużeniu pomocy dla Ukraińców. To oznacza, że dla tych, którzy nie pracują, którzy nie dokładają się do budżetu, będzie absolutny ban na pomoc. Ja uważam, że słusznie. Kwik lewicy jest ogromny. No ale cóż, Michał Urbaniak, Konfederacja, Ruch Narodowy jest moim gościem w połączeniu internetowym. Witam serdecznie.
Kłaniam się, czołem.
Zanim poproszę o komentarz, tylko zachęcę do subskrypcji, do lajkowania, udostępniania, komentowania tego wszystkiego, to o czym dzisiaj będziemy tutaj rozmawiać. Zachęcam również do postawienia nam kawy, by pomóc nam w rozwoju. I zachęcam również, kochani, do tego, byście odwiedzili w czwartek przede wszystkim Centrum Prasowe przy ulicy Foksal 3/5. Tam odbędzie się oficjalna premiera książki Pawła Lisickiego o chrześcijańskim syjonizmie Mesjasz i Trzecia Świątynia. Zapraszamy od 19:00, wstęp wolny i 2 dni później w Lublinie również spotkanie autorskie związane z tą książką w sobotę od godziny 14:30 przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej 3. Czekamy na Was. To jest oczywiście dom Notu w Lublinie. No dobrze, gorący komentarz. Bardzo bym poprosił, bo będę dokładnie dodatkowe pytania zadawał, ale czy pan jest również zszokowany tą decyzją? Bo ja jestem. Ja nie wierzyłem do tej pory prezydentom, a tu się okazuje, że jednak czyżby ten, przepraszam, powiem to brzydko, prezydent miał cojones?
Czy tak jak znam Karola Nawrockiego, to jest człowiekiem, który raczej dotrzymuje słowa, ale możemy się w wielu sprawach naturalnie nie zgadzać i inaczej też definiować interes Polski i Polaków, ale mimo wszystko jednak cenię go. Więc pokazał tutaj też, że faktycznie potrafi zadziałać tak, jak deklarował. Cieszy mnie to. W kampanii wyborczej można było odnieść wrażenie, że przymilał się do konfederatów, że przymilał się do elektoratu ludzi, którzy byli na przykład wyborcami Sławomira Mentzena. No i teraz też można zobaczyć, że nawet jeśli było to zwykłe przymilanie, to miało swoje bardzo konkretne konsekwencje w działaniach na poziomie wewnętrznej polityki i tego, jak będą wydawane w Polsce polskie pieniądze. Ponieważ no, sytuacja, w której przedstawiciele jednego państwa, nawet jeśli są uchodźcami, Choć nie wierzę w to, że większość tych, którzy pobierali te świadczenia socjalne, było uchodźcami. Część z nich po prostu była imigrantami ekonomicznymi, że nawet jeśli przedstawiciele innego narodu, innego państwa w Polsce mogą otrzymać tutaj pomoc, to nie znaczy, że mają być traktowani lepiej niż Polacy. To jest absolutnie kuriozum to, co się wydarzyło, że w zasadzie wespół zespół Morawiecki i Tusk przez lata dotowali Ukraińców w Polsce, bo to były pomysły jeszcze z czasów Morawieckiego, żeby właśnie wprowadzić ustawy, które będą powodować, że Ukraińcy w Polsce będą tymi obywatelami lepszej kategorii, choć nawet nie obywatelami polskimi, bardziej uprzywilejowani w pewnych obszarach ekonomicznie. A Tusk chciał to przedłużyć, tak? Więc po prostu widzimy, że ta polityka PiSu i Platformy Obywatelskiej w kwestii imigrantów ekonomicznych z Ukrainy jest podobna, jeśli nie tożsama. No tutaj Karol Nawrocki zachował się tak, jak powinien był się zachować, czyli zawetował ustawę, która powinna już dawno być zlikwidowana, która w ogóle nie powinna wejść w życie, zacznijmy od tego. Ja w ogóle jestem zdania, że jeśli chodzi o jakiekolwiek przywileje ekonomiczne, socjalne, jakiekolwiek 800 plusy czy innego rodzaju plusy, które były robione, absolutnie nie powinny w ogóle być dostępne dla obywateli innych państw. Jeśli już ktokolwiek, to tylko i wyłącznie Polacy powinni z takich rzeczy korzystać. I tak jak zaznaczam, jeśli już, bo generalnie no, program gospodarczy, który ma Konfederacja, jest skrajnie różny od tego, czy jaki program gospodarczy w wielu obszarach miał PiS, jaki ma aktualna ta tęczowo-lewicowa koalicja pod rządami Donalda Tuska i prawdopodobnie też różni się w wielu obszarach od tego, co deklarował czy chciał Karol Nawrocki. Choć są też rzeczy, które na pewno są podobne. My chcemy niskich i prostych podatków, to jest oczywiste. I jeśli będą jakieś ustawy, które będą odpowiadać jakby na ten problem w sposób pozytywny, to pewnie będziemy się zgadzać raz czy z tymi, czy z tamtymi. Sami mamy sporo propozycji, część z nich jest już w Sejmie. Tak jak przypominam, na przykład kwota wolna od podatku 60 tysięcy złotych. To jest coś, z czym się absolutnie zgadzamy. Uważamy, że ta kwota powinna być możliwie jak najwyższa. No i to jest nasz projekt, który leży w Sejmie, a tak to była także obietnica Donalda Tuska, że w ciągu pierwszych 100 dni rządów wprowadzi kwotę wolną od podatku. No a widzimy, że ten człowiek akurat, mówię tu o Donaldzie Tusku oczywiście, jest absolutnie niewiarygodny, nie można mu wierzyć w żadne jego obiecanki.
Kwik lewactwa jest ogromny. Kwik Platformy jest ogromny. Kwik tych wszystkich rządzących jest ogromny. To jak? Mieliśmy się finalnie, totalnie wykrwawiać na rzecz Ukrainy? Szczególnie w świetle tego, co się dzieje tam, bo moim zdaniem już jest wszystko pozałatwiane. Wcześniej czy później ta wojna dojdzie do końca i jest bliżej niż dalej. I teraz taka sytuacja. W ogóle właśnie, co się stało z elitą polityczną, szeroko rozumianą, może właśnie z wyjątkiem prawej strony Konfederacji, ugrupowania Grzegorza Brauna, że wszyscy byli tak skorzy pomagać krajowi, który ewidentnie wskazywał, delikatnie to ujmę, niechęć do naszego państwa.
To jest pewna poprawność polityczna, która wynika z takiej giedroyciowskiej nauki o stosunkach międzynarodowych. U pisowców jest to pewnie taka, nazwijmy to polityką jagiellońską, choć moim zdaniem to też nawet nie stoi do końca koło polityki jagiellońskiej. No i pewnych kompleksów, które mamy jako Polacy, czy może ma po prostu bardziej część tych elitek politycznych. Czyli to, że jak ktoś o nas na zachodzie albo na wschodzie, albo w ogóle za granicą będzie dobrze mówił, no to jest fajnie, tak? To wtedy my Polacy czujemy się szczęśliwsi, a przynajmniej tamci politycy. No to jest działanie przeciwko interesom narodu polskiego, bądźmy szczerzy. Zarówno tak jak jesteśmy konkurencyjni, czy po prostu zagrożeni przez politykę Władimira Putina i Federacji Rosyjskiej, tak samo mamy też sprzeczne interesy w wielu obszarach, na przykład z Ukraińcami. I Ukraińcy wcale nie są jakimś narodem, który bardzo nas kocha, który będzie chciał poświęcać dla nas swoje dobro. Nie, to tak nie działa. To Ukraińcy nie będą tego robić, zwłaszcza nie państwo ukraińskie, ponieważ no, tam to państwo to jest jednak zarządzane przez oligarchów, ludzi, którzy cenią sobie dużo bardziej taką siłę i takie budowanie interesów, czy właśnie swoje własne interesy na starej takiej zasadzie, co mi możesz dać lub co możesz mi zrobić, jaką krzywdę możesz mi zrobić. No i to jest paradygmat, w jakim działa oligarchia ukraińska. Ja w 2017 roku, tak się złożyło, no, napisałem sobie taką pracę licencjacką na temat właśnie bezpieczeństwa politycznego. Zawarłem tam tezę, że w ciągu dekady maksymalnie Ukraina po raz drugi zostanie ofiarą Federacji Rosyjskiej z własnej winy. Z tego, że to państwo działa jak działa, że jest skorumpowane, jest państwem oligarchów, a nie jakimś dojrzałym tworem politycznym. Nie wiem, jaka będzie Ukraina oczywiście po wojnie ukraińsko-rosyjskiej, ponieważ może być krajem, w którym elity polityczne to będą byli wojskowi, twardzi ludzie, którzy zupełnie inaczej już będą tym zarządzać i oligarchowie będą podporządkowani także na przykład armii. To jest scenariusz, który absolutnie należy brać pod uwagę. Z drugiej strony właśnie mamy ogromne, silne i bardzo niebezpieczne dla Polski także państwo, jakim jest Federacja Rosyjska, które ma swój dość specyficzny styl jakby rządzenia, robienia polityki, mniej lub bardziej brutalny, częściej właśnie oparty o taką realpolitik. My jako Polacy, ludzie, zwłaszcza w naszych tych elitkach politycznych, no niestety, ale często raczej chcą się pokazać jako, jak to bodaj chyba pisowcy mówili, takie imperium czy mocarstwo humanitarne. No co to w ogóle jest mocarstwo humanitarne? No przecież nikt nie szanuje państwa, które wyzbędzie się wszystkich swoich dóbr na rzecz innego państwa i później będzie chodzić, obnosić się dumne jak paw, w sensie ich politycy tak będą robić, a część tak robi, i opowiadać o tym, jak to właśnie pomogliśmy i jacy jesteśmy wspaniali. No, to jest budowanie swojego ego, to jest pompowanie pychy, a nie działanie na rzecz dobra wspólnego, działanie na rzecz dobra Polski. No, naszym działaniem jest wygrywanie dla Polski pewnych interesów. To jest często konkurencja na arenie międzynarodowej. Mamy, tak jak zacząłem na początku, sprzeczne interesy z Ukraińcami, choćby w kwestii produkcji żywności. To jest kraj z dużo lepszą ziemią od naszej, jeśli chodzi o żyzność, który też ma ogromne połacie latyfundia, tak? Często zagranicznych korporacji, które tutaj po prostu sobie wjeżdżały jak do siebie i sprzedawały przez lata żywność, odkąd wybuchł konflikt. Unia Europejska nad naszymi głowami to przyklepała. Mamy z drugiej strony na przykład cement z Ukrainy, który też tańszy, bo bez narzutów tych ekologicznych. Mamy stal, która też jest produkowana bez narzutów ekologicznych, jak w Unii Europejskiej, która staje się niestety takim gospodarczym i technologicznym skansenem w stosunku do innych części świata i to na własne życzenie, ponieważ pseudoekolodzy, ci wariaci klimatyczni po prostu próbują stłamsić w imię swoich ideologii, takich religijnych niemalże, rozwój, tak? Rozwój i bezpieczeństwo Europejczyków, tych z Unii Europejskiej. No na to nie może być zgody. Na to nie może być zgody. No i w tym całym układzie, no czemu Konfederacja czy środowiska podobne mają, jakby są zdroworozsądkowe? No, Nie wiem, może po prostu jesteśmy jedyną partią propolską, która chce dbać o interes Polaków, a nie tylko o swoje dobre samopoczucie, czy o to, że ktoś nas właśnie poklepie po pleckach. No to nie o to chodzi właśnie w polityce. Chodzi o to, żeby wygrywać interesy dla Polaków. Polska ma być krajem dla Polaków.
I tutaj jest jeszcze kolejne zaskoczenie pozytywne, ponieważ pan prezydent kieruje swój własny projekt ustawy do Sejmu, w którym to są takie zapisy mówiące o tym, że wydłuża czas konieczny do nadania polskiego obywatelstwa z 3 do 10 lat i że podwyższa kary za nielegalne przekroczenie granicy oraz zrównanie symboli banderowskich z nazistowskimi i komunistycznymi pod względem penalnym. No to są naprawdę dobre rzeczy.
To w zasadzie słysząc, znaczy nie wiemy jeszcze, jaka będzie ustawa. Zobaczymy, co będzie w ustawie, czy to będzie gniot, czy to będzie coś porządnego. W każdym razie no, po raz kolejny Karol Nawrocki mówi tutaj Konfederacją i realizuje poniekąd, czy chce realizować poniekąd nasz program polityczny. Cieszy mnie to. Schlebia to trochę na pewno Konfederacji. Nie popadajmy jednak też w jakąś pychę, że nie wiadomo, jacy jesteśmy super. Zobaczmy najpierw te ustawy. Odniesiemy się do tego, czy to jest coś też, co uważamy za słuszne, czy uważamy za tylko takie mydlenie oczu. Ja się zgadzam z tym, że trzeba wydłużyć okres, po którym można nadać komuś obywatelstwo. Sam aktualnie pracuję w Konfederacji między innymi nad jedną z ustaw, która będzie bardzo mocno, jeśli zostanie oczywiście wprowadzona, ograniczać możliwość nabycia polskiego obywatelstwa przez obcokrajowców, zwłaszcza z tych, którzy już jakiś czas nawet tutaj są, ponieważ no, bądźmy szczerzy i bądźmy realistami. Imigranci to potencjalny elektorat lewicy. To lewica będzie ich do siebie przekonywać, to lewica będzie im proponować różne rzeczy, które mogą być sprzeczne z interesem Polaków i należy to po prostu zablokować.
No dobrze, na koniec. Znaczy już pan to pośrednio powiedział, no ale jak tak patrząc na te 3 lata, ponad te 3 lata, skąd wzięło się to frajerstwo w pomocy? No, bo ja przepraszam, że takiego mocnego słowa używam, ale oddaliśmy wszystko, co najlepsze w wojsku. Nie wiem, niektórzy mówią 250 miliardów z budżetu, to jest jakaś kolosalna kwota. Skąd to się wzięło i czy przyjdzie taki czas, żeby kogoś z tego rozliczyć? No bo to jest jawne działanie na niekorzyść Polski.
Nie wiem, czy będzie na to siła aż tak duża polityczna, żeby udało się rozliczyć wszystkich odpowiedzialnych takich błędów. Natomiast wiem jedno. Jeśli Konfederacja będzie miała na to możliwość, to będzie to robić, będzie rozliczać tych, którzy nadwyrężyli bezpieczeństwo państwa polskiego i polskiego narodu.
Ja się zatrzymałem na kwocie, jaką żeśmy przekazali Ukrainie w różnych formach promocji na nieco ponad 100 miliardach złotych. Czy to jest 250? Nie wiem. Nie chciałbym rzucać też takimi liczbami z palca, ponieważ no, to może być nawet trochę niepoliczalne. Problemem politycznym dla nas na pewno, czy właśnie tym militarnym jest to, że oddaliśmy część sprzętu, nie mając zastępstwa już tutaj na miejscu, nie mając przeszkolonych także ludzi do obsługi takiego sprzętu, który teraz jest kupowany. No bo ten rząd i poprzedni rząd chwalą się tym, jak to kupują dużo sprzętu i dobrego sprzętu. I ja nie przeczę, że to może być bardzo dobry sprzęt. Czy Abramsy, czy K2, czy Apache, czy F-35, to jest świetny sprzęt. Natomiast to nie oznacza jeszcze, że cały system obronności dobrze w Polsce działa, bo drogie zabawki też można drogo zepsuć. Więc nie o to tylko tutaj w systemie bezpieczeństwa państwa polskiego chodzi. Problem jest z obroną cywilną dalej, ponieważ PiS, próbując załatwić temat bezpieczeństwa, przy okazji zlikwidował na jakiś czas podstawy prawne do budowania obrony cywilnej. Przyszła Platforma, dopiero po wielu miesiącach coś tutaj zmieniła, ale to też jeszcze nie oznacza, że to działa dobrze. Jest problem ze sprzętem osobistym dla żołnierzy. Przecież do dziś w wojsku są przysłowiowe szelki dusicielki używane. A no to jest jednak stary sprzęt takiego podstawowego wyposażenia żołnierza, tak? Przecież są braki w amunicji, zarówno w tej amunicji małokalibrowej, jak i w wielkokalibrowej. W wielkokalibrowej amunicji mamy na ile? Na kilka, kilkanaście dni może walki. No, potrzeba budować nowe fabryki, trzeba inwestować pieniądze w obronność, trzeba produkować amunicję, trzeba produkować sprzęt, trzeba produkować karabiny. Te podstawowe chociaż rzeczy, dzięki którym jesteśmy w stanie się bronić, no bo żadna armia bez podstawowego wyposażenia żołnierza nie jest skuteczna. No bo dobre zabawki są dobre, ale jeśli są komplementarne z innymi elementami też tutaj sił zbrojnych. Tak samo jak kwestia morska. No, miliardy złotych mają być zainwestowane na przykład w okręty, no ale kiedy my je zobaczymy? No, to idzie bardzo powoli. Ja jestem z nadmorza, tak? Jestem z Trójmiasta, byłem posłem z Gdańska, więc no, kręciłem się wokół tych tematów czasem i wiem też, jak wyglądała produkcja, jak wyglądało budowanie niektórych jednostek. No, że no nie będę opowiadał szczegółów, tak, ale no nie wyglądało to profesjonalnie.
Michał Urbaniak, Ruch Narodowy, Konfederacja. Bardzo dziękuję za rozmowę i za komentarz w sprawie weta prezydenckiego wobec przedłużenia ustawy pomocowej dla Ukraińców w Polsce. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, pięknie kłaniam się.
Ja dziękuję Państwu, zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, udostępniania, komentowania, zachęcam do podawania dalej. Zachęcam również do subskrypcji, do wsparcia kanału Do Rzeczy. Można postawić tam kawę. Jeśli mieszkacie w Warszawie albo w okolicach, zapraszamy w najbliższy czwartek, 28 sierpnia na godzinę 19 do Centrum Prasowego Foksal przy Foksal 3/5. To tam odbędzie się oficjalna premiera książki Pawła Lisickiego o chrześcijańskim syjonizmie Mesjasz i Trzecia Świątynia. A 2 dni później to samo wydarzenie, tylko że w Lublinie przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej 3, Not Lublin, 14:30 w sobotę, wstęp na obydwa wydarzenia wolny. Zachęcam bardzo gorąco do zawitania i porozmawiania na ten temat i posłuchania na temat właśnie nowej książki pana Pawła Lisickiego. Ja dziękuję teraz za uwagę, kłaniam się nisko. Do zobaczenia, do widzenia.